Co pogrzeb chrześcijański ma wspólnego z nadzieją? Pogrzeb chrześcijański jest wydarzeniem wyrażającym, umacniającym i przynoszącym nadzieję, czyli przekonaniem, że wszystko, co najpiękniejsze, jeszcze jest przed nami. A dlaczego? Wyraża nadzieję, ponieważ powinien być wyrazem wiary w zmartwychwstanie i w życie wieczne, jaką miał zmarły i jaką nadal mają uczestnicy pogrzebu. Umacnia nadzieję, ponieważ teksty modlitw, śpiewów, paschał, pokropienia, kadzidło, procesja nad cmentarz powinny przypominać nam, że dla tych, którzy umarli w Chrystusie, życie zmienia się, ale się nie kończy. Przynosi nadzieję, ponieważ pogrzeb przeżywany w skupieniu, z uwagą, z otwartym sercem i umysłem jest czasem, w którym Chrystus leczy serca zranione beznadzieją śmierci. A czy cmentarz jest miejscem nadziei? O tym za tydzień.